Wszystko zaczęło się w 2016 roku od promocji naszego pomysłu do budżetu obywatelskiego. Niestety projekt festiwalu muzycznego nie przeszedł przez eliminację, przez głosowanie. Tamta mała porażka była tak naprawdę początkiem naszej działalności, bo stwierdziliśmy, że szkoda porzucić to wszystko, porzucić ten zespół, który się wtedy stworzył i stwierdziliśmy, żeby zebrać się razem, to sformalizować i założyć stowarzyszenie, robić nowe, fajne projekty. I tak to się zaczęło. Mamy tutaj szefa kuchni, mamy listonosza i to wydaje mi się, że jest bardzo dużym plusem naszej organizacji, że zrzeszamy ludzi o różnych poglądach, różnym takim backgroundzie, jeśli chodzi o doświadczenie zawodowe. W październiku udało się nam zorganizować pierwszy CSR Meetup. Chcemy w czasie tych spotkań nawiązywać właśnie współpracę międzysektorową, bo wydaje mi się, że dużo przedsiębiorców nie zdaje sobie sprawy, jakie fajne inicjatywy odbywają się w naszym mieście. I takie dążenie do dywersyfikacji tych źródeł finansowania jest też naszym celem, dlatego wchodzimy często we współpracę, jak choćby tutaj z lokalami restauracja Gruszki na Wierzbie, gdzie odbywa się kuchnia społeczna, bardzo fajny, ciekawy projekt. Jeden z takich naszych popularniejszych projektów są spacery po Radomiu, które organizujemy cyklicznie. Raz w miesiącu odbywa się spacer, który ma jeden motyw. Radom w PRL-u, były spacery Radom w okresie międzywojennym. Przychodzą do nas propozycje organizacji wspólnych spacerów. Takim doskonałym przykładem jest spacer dzisiejszy, szlakiem radomskiego modernizmu. Jest to cykl trzech spacerów, które organizujemy razem z taką instytucją centralną, z Narodowym Instytutem Architektury i Urbanistyki. Udało się nam wydać taki radomski przewodnik. Za rok czy za 2 lata ktoś sobie sięgnie po taki przewodnik i przejdzie właśnie szlakiem tego radomskiego modernizmu. Także bardzo fajny tutaj przykład współpracy takiej między instytucją centralną a właśnie naszym stowarzyszeniem. Mam nadzieję, że będzie tego więcej w przyszłości. Przede wszystkim myślę, że trzeba kierować się w swojej działalności pasją, swoimi zainteresowaniami.
Momencik. Wszyscy nie czytają pytań, tak jak na teście? Adrian, tak? 3, 4, start.
Wydaje mi się, że trzeba robić swoje, działać cyklicznie i zebrać wokół siebie osoby, które również mają te wspólne zainteresowania, tą wspólną pasję i prędzej czy później, że tak powiem, wsparcie przyjdzie.